Marcin Gierki, dzisiaj gramy sobie w granny. Oczywiście zostawcie suba, łapkę w górę, no i zaczynamy tutaj 5 dni, oczywiście na normalu. Następny odcinek w tej próbie spróbujemy przejść na hardzie, na razie na normalu. A tym razem się na normalnie przejść nie udało, także druga próba to jest, jeśli chodzi o granny. I zobaczymy, co ta babka w ogóle, jak to będzie wyglądać. No bo za pierwszym razem jak te 5 dni żeśmy przeszliśmy w odcinku, próbowaliśmy przejść, znaczy nie przeszliśmy, przepraszam bardzo, pomyliło mi się. Próbowaliśmy te 5 dni przejść całą grę, no, przez te 5 dni tam się nie udało i zobaczymy, jak to teraz będzie, czy nam się uda przejść przez te 5 dni grę całą, czy jednak nam się nie uda. Dobra, idziemy tu. Tutaj szafki zaglądamy. Co coś mamy, jakąś zębatkę, to no nie wiem, do czego jest ta zębatka, tak szczerze. Także na razie jej nie bierzemy. To uważaj, żeby ten wieszak nie spadł. Oczywiście tutaj książkę gdzieś tutaj powinien być, a tam jest ten dzyndzel. Że musimy tą dzyndzel tak zrobić. I teraz nam się właśnie tutaj odsuwa to i książkę powinniśmy tam dać, także szukamy książki. Ona jest tu gdzieś. A jest, dobra, nieważne. Dobra, nieważne, nieważne, widzowie, ona tutaj jest. Czy może być ciężko? Mamy książkę. Bierzemy tą książkę, idziemy tam. Nie ma jej tu, jest dobrze. Jak będzie tutaj się obsram, normalnie widzowie obsram. O kuźwa. Trochę się wystraszyłem, widzowie, ale to trochę, aby... Także... No, trochę obstrałem zbroję. Ale mamy książkę już jakby tam stawioną, także jest dobrze. Drugi dzień. Powiem wam, że nie wiem, czy przejdziemy, ale postaram się dla was tą granny przejść. Zobaczymy, zobaczymy. Wiem, że może to jakby na normalu nie jest takie trudne i że ja słabo gram, ale no. No to jest dla mnie trudne i właśnie... Dobra, dobra, tutaj coś mamy. Czy to samo, to samo. Nie wiem, po co ja patrzę, jak mam to samo. Także tutaj rozwalamy to, nie tutaj idzie ona, więc zaraz. Dobra, tutaj mamy... A nas karton zablokował, widzowie, ta jędza, która wychodziła z tego pomieszczenia.
Dobra, który mamy dzień czy trzeci? No, dzień trzeci, także zostało nam 2 dni niecałe. I może to damy radę to zrobić. Oczywiście jak wam się kontencik zajebisty podoba, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, jak ten, czy wam się podoba taka seryjka z Granny, gdzie próbuję przejść na różnych poziomach. Na razie próbuję, to jest druga próba normalną przejścia Granny. Jak nie przejmę, o Jezu, ta świeczka spadła. Także może nas usłyszeć, ale nie powinna nas słyszeć. O, teraz to powinna, bo no tutaj przyjdzie zaraz, no to wiem. Także może być lipa, lipa fest może być, tak szczerze. Tutaj mamy Hammera, także bierzemy tylko Hammera. On tutaj może być właśnie. Ona usłyszała pewnie tak, żebym to wywalił. I ona tutaj może być właśnie. No tutaj jest. Dobra. Uciekliśmy jej. Także jest progres. Tu mam zdjęcie. Także idziemy teraz rozpierdolić im jej drzwi. Tutaj jakąś literkę, nie wiem, czego ta literka jest, szczerze. Idziemy. O ja pierdzielę, widzowie. Ja spodziewałem, że ona tutaj będzie, że ona tu przyjdzie. Mogłem drugą stroną pójść, także czwarty dzień, został nam jeden dzień, także nie wiem, czy damy radę, widzowie, także chyba będzie to ta próba, ten odcinek nie będzie taki, wiecie, jeśli chodzi o wygranie tej gierki. No i dobra, idziemy, idziemy. Może i tej baby nie ma na razie. Także ona, gdzie jest ten hammer? Hammer. O kuźwa, ona idzie tu. Idzie ci dupia, ty, ty, ty. Ty, weź mnie, weź mnie, babo, zostaw. Szybko, szybko. Tutaj mam zdjęcie i hoło zębate. Chodź, chodź, chodź. Ona jest tu, ona tam poszła. Dobra, dobra. Mam trochę czasu, żeby to powywalać. Bo tego nie możemy. O kurwa, dobra, dropniemy se to. Oczywiście, że tak. Dobrze, to mam tylko pistoletu, shotguna. Także może ona tutaj nie będzie. Nie wiem, widzowie, zobaczymy zaraz.
Wiecie co? Chyba tędy nie pójdę. Nie wiem, czy to tutaj jest w ogóle. O, on mnie goni. On mnie widzowie goni. Pierdziele. Sobie. Kurwa. Dobra. Dobra, dobra, jedziemy widzowie. Co my się będziemy dzielić tutaj? Dobra, już mamy pierwszą część od Shogana zamontowaną. Także lecimy po kolejne rzeczy do zrobienia. Tutaj nic nie mamy, także możemy iść stąd. I zobaczymy, czy ona tutaj jest w ogóle ta pizda. Nie ma tej pizdy. Także możemy chyba iść na górę. Wiem, że wtedy zrobię hałas, wtedy pójdę, ale bo nie chcę robić hałasu, także pójdziemy sobie tutaj, tędy i wygramy tą giereczkę, widzowie. Widzowie. To jaki obraz, znaczy, o kurwa, ty nam spadło. Spadło nam. Może być lipa teraz. Może być właśnie, no teraz lipa. No może nie będzie. Że nie, dobra, mamy już jeden, ten, dobra, chuj. Ja tędy zaryzykuję. O, no kurwa, jest tam, ja pierdolę. O, żeśmy teraz zrobili. Bo ale źle. Gdzie byśmy teraz zrobili? Chuj źle. Ten obraz był? Nie wiem. A, dobra, wiem już. Gdzie? Tutaj mamy ten do śrubek. Przewracamy, oczywiście idziemy w tą stronę. Najgorzej jak ona tam jest właśnie. Nie ma jej. To możemy to zdjęcie. O kurwa, właśnie ona to słyszała. Chyba. Może nie słyszała. Nie wiem, widzowie, czy słyszała, czy nie, ale ona słyszała, ty, bo myślę, że ona tego nie słyszała, tak szczerze. No, ostatni dzień. Wracałem, żeby nie było, że żebyście oglądali te reklamy, to ma to wytnę oczywiście, widzowie. Także przepraszam, to był dźwięk butelki, która mi spadła teraz, więc jakby nie przejmujcie się tym. To nie moja wina. Tylko że cyk. Cyk. Nic nie ma. O ty, to o kurwa, ty. No niestety przegrać, no bo myślałem, że i tam nie będzie właśnie, ona tam była, no i przegraliśmy niestety. Kolejny odcinek, kolejna próba, no nie udało się na normalu.
Tutaj to samo zakończenie jest, jak było w poprzednim odcinku. Także to sobie chyba skipnijmy. Chyba że się nie da skipnąć, to tego nie skipnijmy jednak. Przepraszam, że tak się powtarzam, ale nie wiem, dobra, ona nas rzuci z tego. Pierdzielnie nas w głowę. No i polecimy tutaj, rozwalimy sobie łeb, no jeszcze w pułapkę wpadniemy, więc jakby jak to wygląda. Game over. No dobra, widzowie, to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Napiszcie w komentarzu, czy wam się spodobał, zostawcie subika, łapkę w górę, jak taki kontencik was z taką giereczką was satysfakcjonuje, to będziemy próbowali przejść na hardzie granny, a potem pójdziemy do granny 2, granny 2, będziemy grać w granny 2, także jest na czym czekać. No i zobaczymy, jak to wtedy będzie, także trzymajcie się do następnych filmów, elo, cześć.